Historia miłosna rozgrywająca się na tle, a właściwie obok jednego z najbardziej krwawych i bezwzględnych konfliktów współczesnej Europy. To jest książka porywająca serce i ściskająca gardło. Ja nie mogłam się od niej oderwać, tak bardzo chciałam być w tym świecie i tak bardzo byłam ciekawa, jak ta historia się skończy. Spokojnie, nie powiem Wam, czy jest tutaj happy end, ale powiem Wam, dlaczego koniecznie musicie sięgnąć po tą książkę. Akcja tej historii rozgrywa się w 1975 roku na przedmieściach Belfastu w Irlandii Północnej. Główna para bohaterów to dziewczyna, 24-latka, która w dzień pracuje jako nauczycielka w szkole podstawowej, a wieczorami pomaga bratu prowadzić rodzinny bar. Jest katoliczką. On, protestant, dojrzały mężczyzna, żonaty, prawnik, znany z tego, że bronił członków IRA w procesach sądowych. Spotykają się potajemnie, sekretnie, nie mogą o swojej miłości powiedzieć światu, a wokół nich toczy się brutalny konflikt, wybuchają bomby, ludzie są prześladowani i wszyscy dookoła bardzo się boją. Te dwa wątki, miłosny i polityczno-historyczny, są równie pasjonujące, a Louise Kennedy prowadzi je oba taką dojrzałą, mocną pisarską ręką, mimo że jest debiutantką. W tej historii nie ma łatwych odpowiedzi. To czytelnik zostaje z pytaniami, jak sam zachowałby się w danej sytuacji, czy jest opcja, żeby wybrać, kogo się kocha, czy każdy ma prawo do obrony, czy w końcu istnieje zbiorowa odpowiedzialność za nasze winy. Wspaniała książka w tłumaczeniu Kai Gucio ukazała się nakładem wydawnictwa poznańskiego. Bardzo, bardzo serdecznie tą książkę Wam polecam. A jeśli lubicie i cenicie nasze filmowe rekomendacje, koniecznie polubcie nasz kanał na YouTubie.